Cześć! Często pytacie nas, jak przygotować się do przeżycia, do sesji zdjęciowej i dzisiaj postanowiłem troszkę Wam o tym więcej opowiedzieć. Omówienie oczekiwań, czyli tak naprawdę najważniejszy etap, najważniejszy moment, czyli tak zwane konsultacje. Jest to pierwsze nasze spotkanie tuż po krótkiej rozmowie wstępnej, po tym jak sprawdzimy tak naprawdę, czy to jest sesja przeżycie dla Was i czy tak naprawdę możemy Wam cokolwiek zrobić dla Was, cokolwiek pomóc w czymkolwiek. Także tak jak na wcześniejszych filmach pewnie już gdzieś oglądałyście, nie jesteśmy dla każdego i to nie jest zwykła sesja zdjęciowa, którą możesz sobie zrobić u fotografa. Także tutaj troszeczkę więcej powiemy o tym za chwilę. Konsultacja, bo konsultacja to jest nic innego jak właśnie omówienie oczekiwań i jest to specjalny moment, na który wszyscy, którzy z nami piszą, czekają, bo na konsultacji poznajemy właśnie siebie nawzajem, sprawdzamy, czy nasze energie działają pozytywnie i czy się dobrze rozumiemy w tym, co chcemy zrobić i jakie są wasze oczekiwania. I to właśnie po to stworzyliśmy tak zwane konsultacje, które pomagają w tym procesie. I na tym etapie, na etapie konsultacji omawiamy wszystkie ważne kwestie od wizerunku, od tego, co finalnie mamy zrobić. Także poza tym, że podczas konsultacji omówimy wasze oczekiwania co do tego, jak będzie wyglądała ta sesja, jak będzie wyglądało przeżycie, dlaczego my to w ogóle robimy, to też będzie moment, żeby zaufać sobie nawzajem, bo to jest moment, w którym tak naprawdę spotykamy się na żywo z większością z Was. Czasem konsultacje omawiamy online, ale preferujemy jednak spotkanie przy kawce, bo jak się spotykamy na żywo, poznajemy się, ufamy sobie wzajemnie i tak naprawdę od tego też bardzo, bardzo wiele zależy, czy proces, całe przeżycie, czy to się uda, czy nie, a zazwyczaj się udaje. Sprawdźcie poprzednie filmy, poprzednie zdjęcia, poprzednie metamorfozy, na pewno znajdziecie tam potwierdzenie tego, co mówię. No właśnie, podczas konsultacji dowiecie się mniej więcej, jak to wygląda w kwestii makijażu, doboru stylizacji i fryzur. To sobie umawiamy wstępnie, natomiast jeżeli się decydujecie na nas i idziemy dalej, to w kolejnym kroku macie dodatkowe konsultacje z Martą, stylistką, i tam dzieje się magia i Marta, jak Was weźmie już w swoje rączki, to wychodzicie piękne, zadbane, pewne siebie, eleganckie i wyjątkowe, także warto, warto skorzystać też z tej konsultacji stylizacyjnej u Marty. A jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o stylizacji konsultacyjnej, o konsultacji stylizacyjnej, to zobaczcie też filmy z dziewczynami, które odbierają dzieła i one często mówią o tym, jak było u Marty, co się u niej działo i jak to przeżycie u Marty przed całym przeżyciem zdjęciowym wyglądało. Słów kilka o ubraniach, bo też bardzo często o tym pytacie. Wracając do tego, co mówiłem wcześniej, Marta dobierze z Wami te ubrania, natomiast warto też, żebyście sobie przejrzały własne szafy, dobierały ubrania, w których się czujecie dobrze, komfortowo, które są w miarę dopasowane, które lubicie kolorystycznie. O tym też będziemy mówić, bo kolor ma znaczenie. Także wszystkie te rzeczy będą omawiane i na konsultacji wstępnej ze mną, i na konsultacji później stylizacyjnej z Martą, więc O ubrania, o makijaż, o fryzurę kompletnie się nie musicie martwić, bo to wszystko będziemy mieli omówione, dopasowane i na pewno to wszystko będzie pięknie działało. Także ten etap, myślę, mamy za sobą, możemy iść dalej. Relaks to jest mega ważne zagadnienie, bo jeżeli będziemy gdzieś tam współpracować, to będziemy to też komunikować i na konsultacji, i później na kilka dni, czy nawet w dniu przeżycia, w dniu sesji, że musicie być zrelaksowane, czyli dzień wcześniej przed całym przeżyciem imprezy, urodziny, jakieś ciężkie rzeczy w pracy, raczej nie. Zazwyczaj dzień przed to jest dzień taki pełnego relaksu, bo dzień przeżycia Boska-Ja to jest cały dzień tylko i wyłącznie dla Was, więc tutaj będziemy sobie i odpoczywać u Marty troszkę, tam będzie około 2-3 godzin takiej tej stylizacji, zabawy, świece zapachowe, jedzonko, jakieś dobre muzyczka w tle. To będzie też taki już moment, w którym będziecie zaczynacie czuć się ze sobą dobrze, zrelaksowanie, pięknie, będziecie widziały tą przemianę, tą metamorfozę, jak to wszystko się zmienia. Natomiast później sesjazdjęciowa, która też będzie trwała około 2, może 3 godzin, w zależności od tego, jak sobie to wszystko wybierzemy i dopasujemy, to też będzie taki moment, w którym też będzie fajna muzyczka, fajna atmosfera, fajny flow i też zadbamy o to, żebyście się czuły zadbane, profesjonalnie, zaopiekowane i żeby stres nie działał w tym momencie w ogóle. Sen. No, wiemy doskonale, że sen jest szalenie istotnym elementem naszego życia i tak samo się to ma do przeżycia Boska-Ja. Przed przeżyciem najlepiej się dobrze wyspać, nie siedzieć do nocy, nie oglądać Netflixa, filmów, jakichś dziwnych treści, ani trudnych tematów. Coś spokojnego, relaksacyjnego i spać, spać, spać. Trzeba przyjść wypoczętym, także dużo, dużo, dużo snu i relaksu przed. Przygotowanie mentalne to jest najtrudniejsza część całego przygotowania i tutaj w zależności od tego, z jakimi rzeczami do nas przychodzicie, to mogą być problemy różne od dzieciństwa, po rozwody, po inne rzeczy związane z wyglądem czy czymkolwiek, to tutaj najważniejszym momentem, nawet od teraz możesz zacząć to robić, możecie zacząć to robić, czyli myślenie pozytywne, ok? Nie szukamy w sobie wad, rzeczy, które mogły spowodować to, czy tamto, czy siamto, tylko szukajcie i powtarzajcie w sobie rzeczy pozytywne. Pozytywne myślenie naprawdę pozwala nam lepiej żyć, lepiej funkcjonować, lepiej przygotować się do wszystkiego, od jakiejś ważnej rozmowy w pracy, po jakieś wystąpienie publiczne, po przeżycie Boska-Ja, sesje zdjęciowe, czy jakiekolwiek inne rozmowy. Także pozytywne myślenie, szukajcie w sobie najważniejszych, najlepszych i najpozytywniejszych rzeczy i to powtarzajcie w sobie codziennie.
W kwestii przeżycia Boska-Ja, w kwestii sesji zdjęciowej, pozytywne myślenie na temat swojego wyglądu naprawdę pomaga. Skoncentruj się na tych momentach, w których czujesz i wyglądasz naprawdę pięknie i myśl o tym jak najczęściej, szczególnie na 2, 3 czy 4 dni przed przeżyciem. Im bardziej będziesz myślała o tym, o sobie pozytywnie w kontekście wyglądu, pewności siebie i w ogóle tego, jak wyglądasz pięknie i w ogóle, tym lepszy będzie efekt. A tak jak mówiłem wcześniej, Marta już na etapie stylizacji zadba o to, żebyś od niej wyszła właśnie z takim poczuciem, że jesteś piękna, pewna siebie i to, co było w przeszłości, to, co się wydarzyło w przeszłości, dzisiaj nie będzie miało żadnego znaczenia, bo każdy kolejny dzień będzie już zupełnie, zupełnie inny dla Ciebie. Jednym z ważniejszych etapów, takich momentów jest też inspiracja, czyli będziemy Was prosić na etapie czy rozmowy wstępnej, czy na konsultacji o zdjęcia inspiracje, czyli taki moment, w którym przeszukujecie sobie internet i znajdujecie zdjęcia, które w jakimś tam stopniu mniejszym bądź większym rezonują z Wami, czyli czujecie te zdjęcia, widzicie siebie jakby w tych zdjęciach, bo dla nas jest informacja, w jaką stronę będziemy szli z całym przeżyciem, ze stylizacjami oraz z sesją i z tym, jak to wszystko będzie finalnie wyglądało. Także takie inspiracje są mega ważne. Nawet teraz możesz sobie odpalić internet, wejść w przeglądarkę i wyszukać po grafikach różnego typu zdjęcia kobiece i zobaczyć, które czujesz bardziej, a które mniej, bo z pewnością tak właśnie będzie. Także inspiruj się, działaj. Tyle. Często też pytacie nas o próbę generalną, czy będziemy robić coś na zasadzie takiej sesji przed sesją, która gdzieś tam pozwoli nam pozbyć się stresu, lęku czy różnych rzeczy. Nie ma takiej potrzeby. My to robimy od lat i tak naprawdę pierwsze 15 minut pozwala nam na to, żeby Was zrelaksować i żeby ten cały proces, całe przeżycie przeszło nam fajnie i bezstresowo. Także zazwyczaj pokazujemy Wam zdjęcia na każdym etapie. To nie jest tak, że my pracujemy aparatem cyk, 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 nie wiecie, co się dzieje i po miesiącu się spotykamy, oglądacie zdjęcia. Nie. Zazwyczaj jest tak, że przed każdym ujęciem poprawiamy Was, makijaż, ubranie, oczywiście pozy i robimy kilka ujęć, pokazujemy, wybieramy to najfajniejsze i idziemy dalej do kolejnej stylizacji lub do kolejnego ujęcia. Także nic nie jest przypadkowe i wszystko bardzo, bardzo fajnie jest dopasowane. I nie przejmujcie się kompletnie tym, że nie umiecie pozować, że nie wiecie, jak się zachować w studio, że jest wielki aparat, wielka lampa, bo tak naprawdę jesteśmy tutaj od tego, żeby Was przez ten cały proces przeprowadzić. No i tyle, no i tak to będzie wyglądało. Najważniejsze jeszcze do tego wszystkiego jest dobra zabawa, także to wszystko w połączeniu razem ze sobą plus dobra zabawa podczas sesji naprawdę, naprawdę czyni cuda i zobaczycie, jakie będą Wasze efekty i Wasze przeżycia i uczucia, bo to, co będziecie czuły na etapie stylizacji, a potem na etapie sesji zdjęciowej, to naprawdę jest super bajeczne i super mega przeżycie. Zobaczcie poprzednie filmiki z dziewczynami, które o tym mówią.
I się przekonajcie, że to naprawdę, naprawdę działa i że naprawdę nie ma się kompletnie czego bać. A jeżeli znalazłyście coś wartościowego dla siebie, to napiszcie poniżej pod filmem w komentarzu, czy pomogliśmy Wam troszeczkę tym, czy podjęcie decyzji o przeżyciu jest dzięki temu łatwiejsze, czy macie dodatkowe pytania, bo jeśli macie dodatkowe pytania, to również napiszcie je poniżej w komentarzach, a my bardzo chętnie w miarę możliwości czasowych odpowiemy. Także widzimy się. Zobaczcie, jak piękne zdjęcia zrobiliśmy do tej pory. Zobaczcie, jak dziewczyny się czują, jak wyglądają i co o tym mówią w poprzednich postach. Sprawdźcie koniecznie posty przypięte. Jak wejdziecie na nasz profil główny, na stronę główną, tam są posty przypięte. I te posty przypięte na fejsie oczywiście są opisowe, są fajnie wyjaśniające proces, co po kolei, jak i gdzie. I te najczęściej zadawane pytania znajdziecie właśnie w poście przypiętym, bo tam też jest mega e-book darmowy, w którym też odpowiadamy na najczęściej zadawane pytania. Możecie sobie ten e-book za darmo pobrać i poczytać, jak to wyglądało do tego momentu, bo dziewczyny, które pytały o różne rzeczy, po prostu zebraliśmy to w e-book i zrobiliśmy z tego dla Was fajną rzecz darmową, którą możecie pobrać i poczytać. Także pobierajcie, komentujcie, lajkujcie nasze posty, bo dzięki temu zasięgi pójdą troszeczkę dalej i dzięki temu i Wy, i Wasze koleżanki, przyjaciółki, które być może potrzebują przeżycia Boska-Ja, mogą to zobaczyć i potem przeżyć. Także dziękujemy bardzo.